Biega myszka, biega myszka po podłodze i okruszki, i okruszki zbiera. Szczurkowi nic, nic nie zostawię. Taka jestem, taka jestem sknera. Szczurkowi nic, nic nie zostawię. Taka jestem, taka jestem sknera. Biega myszka, biega myszka po podłodze i okruszki, i okruszki zbiera. Szczurkowi nic, nic nie zostawię. Taka jestem, taka jestem sknera.
O, żegnaj, moja ukochana, umieram.
Och, chętnie umarłabym z tobą, lecz nie wiem jak. Moje serce ściska jak ścierka wyrzymana przez wiejską gosposię.
W takim razie nie myśl o próżnicy, tylko poszukaj tego dzbanka.
Jakiego dzbanka?
Jak to jakiego? Z cykutą. Gdzieś mi się tu zawieruszył.
No tak, oczywiście, musiałeś go zgubić. To już leży w twojej naturze, żeby wszystko rzucać byle gdzie i nic nie kłaść na swoje miejsce. Flejtuch.
Flejtu, a ty oferma. Zamiast szukać tego dzbanka, zrzędzisz i zrzędzisz. Nie wiem, po co ten facet Szekspir przydzielił cię do tej sztuki. Jeszcze niby mam umrzeć z miłości do ciebie? A figa!
Tak? To ja wcale nie będę piła tej cykuty. Mam cię w nosie, idę sobie.
Ja też nie mogę ścierpieć tej głupawej fizjonomii.
Wzajemnie, że też dałam się wrobić w taką kabałę.
Nie odchodźcie, błagam, zaklinam was. No cóż, odeszli. Co ja teraz zrobię? Do licha, tu coś jest. O, cykuta. Hmm, to będzie najlepsze wyjście. Tak, z pewnością.
Malutki zwierzaczek, czarniutki kubraczek, oczka z bursztynków, ogonek z szafirków, oczka z bursztynków, ogonek z szafirków, a łapki z perełek i brzuszek z muszelek, a uszka niebieskie, bo to wszystko pieskie, a łapki z perełek i brzuszek z muszelek, a uszka niebieskie, bo to wszystko pieskie. Malutki zwierzaczek, czarniutki kubraczek, oczka z bursztynków, ogonek szafirków, oczka z bursztynków, ogonek szafirków, a łapki z perełek i brzuszek z muszelek, a uszka niebieskie, bo to wszystko pieskie, a łapki z perełek i brzuszek z muszelek, a uszka niebieskie, bo to wszystko pieskie.
Tymi radosnymi piosenkami oraz krótkim występem artystycznym powitały nas dzieci z klas drugiej i szóstej, przygotowane przez panią Lidię Lorek i Katarzynę Machnicką. Brawa jeszcze raz dla nich za odwagę.
Mamy nadzieję, że wprowadziły nas one w radosny nastrój. Witamy więc na drugim gminnym konkursie recytatorskim Zamiast smucić się i płakać, lubię rymy czasem łapać. Witamy wszystkich uczestników, którymi są uczniowie szkół podstawowych i gimnazjów naszej gminy, laureaci szkolnych, laureatów szkolnych eliminacji i ich mentorów.
Jednocześnie jest nam niezmiernie miło powitać naszych szanownych gości. Pani, panią prezes Zarządu Banku Spółdzielczego, panią Elżbietę Czosnowską, przedstawicieli Towarzystwa Miłośników Ziemi Wronieckiej, pana Pawła Bugaja i panią Grażynę Kaźmierczak.
Witamy i Marię Urban. Bardzo serdecznie witamy komisję konkursową w składzie: przewodniczący komisji, przedstawiciel Fundacji Literackiej imienia Agnieszki Bartol, tata Agnieszki, pan Leszek Bartol. I zapraszamy pana od razu do
Zapraszamy pana Leszka od razu do stolika.
pana.
Przedstawicielkę Wronieckiego Ośrodka Kultury, panią Magdalenę Kwapisz. Zapraszamy pani Magdo.
Poprosimy także do pracy w komisji polonistkę panią Izabelę Kowalską.
Pani Iza będzie oceniała występy uczniów klas jeden trzy i później zamieni się z polonistką, wieloletnią nauczycielką w szkole w Chojnie, panią Zofią Ciesielską, która będzie oceniała występy klas cztery sześć i gimnazjum.
No i czwartym członkiem komisji będzie przedstawiciel Towarzystwa Miłośników Ziemi Wronieckiej, pani Maria Kuda. Zapraszam.
Uczestnicy będą występować w kolejności alfabetycznej. Najpierw szkoły podstawowe klasy jeden trzy, potem klasy cztery sześć, a na końcu gimnazja. Zanim rozpoczniemy nasz konkurs, proszę o zabranie głosu panią dyrektor Małgorzatę Jankowską.
Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich na drugim konkursie. Mam nadzieję, że tych konkursów jeszcze razem przeżyjemy wiele. Chciałabym tylko życzyć jurorom, żeby napracowali się i mieli problem, komu tu przyznać nagrodę pierwszą, drugą, trzecią, bo myślę, że wszyscy uczestnicy są wspaniale przygotowani. I życzę im, żeby tych nagród zebrali jak najwięcej, a pozostałym przyjemnej i miłej zabawy.
Czy ktoś z gości chciałby jeszcze zabrać głos? Dobrze. Zatem, aby nie potęgować tremy, zapraszamy pierwszego uczestnika.